Kiedy wrzucałem na nasze kanały taki krótki opis filmu o szczurach, tego co to niby miał rozszerzać ten wiedźmiński Netflixowy świat, wiedziałem, że rozpęta się z tego dość spora burza i jak się okazało, miałem rację.
Let the music
I tak mi się wydaje, że chyba nikt z nas nie miał wokół tych szczurów żadnych większych oczekiwań, właściwie no nawet małych oczekiwań nie miał, bo film miał pierwotnie w swoich założeniach, przed wieloma laty, jak było zaplanowane, być serialem. No ale okazało się, że projekt nie zażarł, że to nie było dobre, zresztą mieliśmy takie doniesienia o tym, że góra Netflixowa zobaczyła pierwsze odcinki i stwierdziła, że to się do niczego nie nadaje i spekulowano nawet o tym, że w ogóle te szczury zostaną uwalone, skasowane i cały ten projekt zostanie wyrzucony do kosza. Finalnie stało się jednak inaczej, bo stwierdzono, dobra, mamy jakiś tam materiał, poświęciliśmy na to czas i pieniądze, no to ulepmy z tego jakąś jedną całość, taki special, zróbmy z tego tak około 1,5 godziny i wrzućmy to na platformę bez jakiejś większej reklamy. No i to w ogóle jest znamienna sprawa, no bo jednak poświęcono właśnie na to jakieś zasoby i czasowe, i finansowe, no a tymczasem szczury nie miały wokół siebie żadnego marketingu, tak jakby osoby odpowiedzialne za cały ten projekt, no w ogóle zapomniały, że coś takiego jest, że trzeba może jakiś mały zwiastun, jakiś mały teaser przynajmniej wypuścić taką zajawkę, że może trzeba jakieś fotki na sociale dograć, że może, czemu by nie, jakiś plakat by się przydał temu filmowi. Takie proste, podstawowe rzeczy, które dzieją się no, praktycznie przy okazji każdej rzeczy, która jest wypuszczana na Netflixa. Tu jednak była cisza, była tajemnica i wrzucenie tych szczurów gdzieś tam na platformę pokryjomu w momencie, kiedy tą główną uwagę zebrał czwarty sezon Wiedźmina.
Let's fucking move!
No i nie ma co ukrywać, całość wyglądała tak, jakby ktoś się w ogóle wstydził tego projektu. Tak jakby twórcy wiedzieli, że okej, no kazali nam to jakoś polepić na ślinę z tego materiału, który już mieliśmy, ale to nie jest dobre i to się nie sprzeda, to się ludziom nie spodoba, więc no zróbmy to właśnie tak po cichutku, wpadnie, może niewiele osób się w ogóle zorientuje i będziemy mieć spokój, zaraz to gdzieś tam spadnie w odmęty, Wiedźmin się skończy, to zainteresowanie ogólnie tym uniwersum znowu osłabnie i będziemy mieć święty spokój, a polecenie zostało wykonane. To trochę tak brzmiało, jakby naprawdę już zdali sobie sprawę, dobra, nic z tego nie będzie. To jest fajna kontra do tego, co działo się przy Wiedźminie, gdzie on w tych trzech poprzednich sezonach był słaby, ale twórcy wychodzili przed czwartym i mówili, teraz to będzie dobrze, teraz to będzie znowu taki porządny Wiedźmin, to wam się spodoba, to wam się spodoba. Obiecujemy, że tak właśnie będzie.
This is bullshit!
No więc ja, no zakładałem już najgorsze, w sensie, no, skoro takie rzeczy się dzieją wokół tych szczurów, I mając z tyłu głowy, że to jest właśnie jakoś tam polepione z wielogodzinnego materiału, skompresowane, zapewne w jakiś sposób wykastrowane, no tak miałem poczucie, że to będzie naprawdę jazda bez trzymanki, coś chyba najgorszego na poziomie, nie wiem, rodowodu krwi, co możemy dostać z tego wiedźmińskiego świata, ale opinie innych opiniami innych, jakieś spekulacje na temat tego, co to może być, spekulacjami, no ale koniec końców trzeba odpalić materiał, zobaczyć, z czym to się je, zobaczyć, co to jest i dopiero potem się wypowiadać, co właśnie postanowiłem zrobić. I wiecie co? O dziwo było całkiem przyjemnie. I przyznam, że jest to naprawdę takie dość zaskakujące doświadczenie i uczucie, bo do tej pory wszystko to, co dostawaliśmy z tego wiedźmińskiego świata właśnie zrobionego przez Netflix, no było albo fatalne, albo po prostu słabe. No dzisiaj z perspektywy, jak patrzymy sobie na pierwszy sezon i porównując go do drugiego czy trzeciego, które były okropne, to ten pierwszy jawi się jeszcze jako całkiem w porządku adaptacja. Ale potem był też Rodowód krwi, straszne gówno, dwie animacje, Zmora Wilka miała momenty, ale ogólnie szału nie było, a te Syreny z Głębin to była totalna katastrofa. No i przed chwilą był czwarty sezon, który miał kilka jasnych punktów i to głównie w postaci gry aktorskiej i głównie w postaci wątku Geralta, który był jak najmniej zmieniany względem książek i wtedy to grało. A cała reszta, którą sobie wymyślali twórcy, no niestety z złomowania do kosza, bo to się do niczego nie nadaje. No i dlatego te obawy były wcześniej w stosunku do szczurów no, dość spore, no a potem się okazało, że wcale nie jest tak źle.
What? Bro, what are you talking about, man?
No ale żeby nie było, to też nie jest tak, że to jest jakieś wielkie, odkrywcze, świeże kino. Nie, no tu mamy raczej proste tropy, bardzo już ograne w kinie, proste schematy. Historia też nie jest zbyt skomplikowana. Łatwo przewidzieć, co się stanie po każdej akcji, po każdej sekwencji wydarzeń. No nie jest to jakaś intryga na poziomie Domu z papieru, bo cały film ma taką dość przyjemną, fajną konstrukcję heist movie i czerpie z tej konwencji pełnymi garściami. Tak jak mówię, nie jest to ten poziom intrygi i ten poziom skomplikowania skoku, bo on tutaj staje się pewnym korem, staje się pewnym fundamentem w ogóle tej historii, ale ma to jakiś swój urok. I tak jak ja wam mówiłem w czwartym sezonie, no ten wątek szczurów tam mnie po prostu nudził.
To była rzecz, którą spokojnie można było wyciąć, wolałbym śledzić przygody Geralta. No ale mieliśmy to i nie bardzo mi tam to siadło. Myślę, że szczególnie przez ten takie nadęcie. Wszystko oczywiście gdzieś tam krążyło znowu wokół Ciri, dziecka niespodzianki, starszej krwi i niestety, ale tego sztucznie pompowanego wątku romansu Ciri z Mistle, który raz, że nie wnosił za wiele, a dwa, że też ta chemia i ta relacja między obiema dziewczynami no nie była zbyt dobrze i wiarygodnie przedstawiona. Tymczasem tutaj wydaje mi się, że te szczury są takie bardziej sympatyczne, trochę więcej się je przedstawia, każdy z nich dostaje jakieś swoje małe story, w sensie jednego przedstawia się kilkoma zdaniami o jego przeszłości, dowiadujemy się, kim był, dlaczego jest taki, jaki jest, a niektórzy dostają tego czasu antenowego zdecydowanie więcej. Oczywiście tu na pierwszy plan wychodzi Mistle, która staje się poniekąd taką główną bohaterką całej tej Hanzy, całej tej historii, co mnie jakoś nie dziwi, że akurat tak wybrali, ale no powiedzmy, że każdy z tej grupy jakąś tam malutką historię dostaje, czegoś nowego się o nich dowiadujemy, czego na przykład w serialu w ogóle nie było. W ogóle sama koncepcja tego, że śledzimy to z perspektywy opowieści Leo Bonharta, który mamy wydarzenia w ogóle zaraz po czwartym sezonie, kiedy on już pojmał Ciri, ma w tej beczce solanki głowy wszystkich szczurów. No i Ciri mu zadaje pytanie, dlaczego w sumie to robisz, i on w postaci takiej opowieści właśnie kreśli nam całą tą historię. Przenosimy się 6 miesięcy wcześniej, szczury są jeszcze żywe, nie wiedzą, co je czeka za pół roku, i ten zabieg akurat zagrał tu całkiem znośnie. I o ile ta relacja samej grupy szczurów jest znośna, ta dynamika w grupie jest fajna, to wydaje mi się, że dużo więcej można było wycisnąć z tej relacji grupy z Brechenem, czyli tym podstarzałym, emerytowanym Wiedźminem. Tutaj Dolph Lundgren, on sobie płynie przez ten film na autopilocie. Widać, że się całkiem fajnie bawi, że sprawia mu to jakąś przyjemność, <laughs> że w ogóle improwizuje sobie tą rolą, ale no też jakby widać, że tutaj nie wszystko zagrało tak jak trzeba. I nie, wcale nie chodzi mi o to, jak on wygląda i jak się porusza i czy jest dobrym Wiedźminem, bo moim zdaniem akurat pokazanie go jako takiego wozu z węglem, bo tak się rusza, starego, zapijaczonego Wiedźmina, który już dawno zapomniał o tych wszystkich ruchach, które były przynależne jego cechowi, o tym, jak się waży eliksiry, o tym, jak się porządnie trzyma miecz w ręku i że gdzieś tam znowu to musi odkrywać, to jest akurat dobra rzecz, bo on tu jest już faktycznie pokazany jako taki dziad, który zarabia sobie na ostatnie lata życia, walcząc w jakichś ustawionych walkach z Dopplerami.
Tyle. I nawet jak to spotkanie z Hansą jest u niego w domu, to też widać, że nie bardzo ma w ogóle chęć, żeby się jakoś im przeciwstawić, że może dać im opór, żeby wyciągnąć miecz i z nimi spróbować powalczyć. Po prostu widać, że to jest chłop no, zrezygnowany, przynajmniej w tej pierwszej fazie filmu, życiem. Ale to, co tu jest główną bolączką w tej całej relacji grupy z tym Wiedźminem, z Dolphem Lundgrenem, to jest fakt, że całość jest mocno klejona na ślinę. I to nie dlatego, że tak twórcom to pewnie wyszło, tylko dlatego, że mamy tutaj taką kompresję z tego materiału, który miał być serialem, zakładam, że pewnie kilka odcinków po 40-50 minut, do filmu, który ma godzinę 20 z groszami. I tu nie da się uniknąć pewnych uproszczeń, przyspieszeń i to niestety widać, bo mamy w jednej chwili naszego bohatera Wiedźmina, który nie cierpi tej całej grupy, a 10 minut później już się wszyscy przytulają, 10 minut filmowych. Wszyscy już się przytulają, częstują się jedzeniem, są kumplami, przyjmują go do w ogóle szczurów, jest przysięga krwi. I to traci oczywiście na wiarygodności. To widać, że czegoś tu brakuje, że coś tu jeszcze powinno być. Jakieś rozmowy, jakieś wydarzenia, coś, co pozwala się tym stronom do siebie zbliżyć. Tego tu po prostu nie ma, no bo być nie może, bo kazano mi zrobić 1,5 godziny materiału, więc różne rzeczy po prostu trzeba było wyciąć. Ja słyszałem takie głosy, że ta scena, kiedy on zaczyna te przygotowania do tego skoku, żeby odzyskać trochę siły, tam zaczyna, wiecie, biegać, pompki robić, ćwiczyć. To nie wszystkim przypadło do gustu i że to było raczej takie śmieszno żenujące, a ja to kupuję. Takie połączenie tych przygotowań z Karate Kid i z Rockiego. Zresztą Dolph Lundgren, Rocky, myślę, że to też jakoś gra i pokazano to w takiej właśnie skompresowanej mega formie w pigułce. Całość trwała minutę i po tym już jednak, no dobra, wracam do formy, potrafię znowu ważyć eliksiry, jestem, wiecie, w dobrej dyspozycji, macham mieczem. No pewnie, że to jest naiwne i pewnie, że to jakby nie trzyma się za bardzo kupy, ale musimy mieć właśnie też z tyłu głowy, że to jest tak polepione wszystko na ślinę, żeby się w ogóle jakkolwiek trzymało. I tak sobie myślę, że brakowało już tylko tam nawiązania do Apolla z Rockiego, który by mówił Brehenowi, że nie będzie jutra, nie będzie jutra, prawda? Coś w tym stylu. To już w ogóle dopełniłoby tej sceny.
There is no tomorrow!
No a sam skok, właściwie bardziej pseudoskok, który tu ma być głównym punktem tego filmu na tę arenę Dominika Huwangera, no jest taki chaotyczny, jest naiwny, nic tam nie jest zaplanowane, mimo że Giz tam niby rozpisał wszystkie te etapy skoku w jakimś zeszyciku i się mu mówi, że o, wszystko zaplanowałeś, nic nie zostawię przypadkowi. No to nie jest takie zaplanowanie i takie rozpisanie właśnie jak profesora, jeśli chodzi o dom z papieru.
Bo tam dużo rzeczy po prostu dzieje się przypadkowo, cała akcja płynie, jest jeden wielki chaos. Wielu rzeczy oczywiście oni nie przewidzieli, no ale to jak taka banda właśnie małolatów, matołków, którzy w dużej mierze improwizują, potrzebują pewnej dawki szczęścia i to dokładnie tu się dzieje. I nawet jeśli to nie jest jakaś wybitna akcja, to znowu show kradnie Leo Bonhart, jak pojawia się na scenie. Za każdym razem zresztą kradnie show, więc to też nie jest żadna niespodzianka. Tak było w czwartym Wiedźminie, tak dokładnie jest także w filmie o szczurach. Być może on tu jest mniej takim Jokerem jak w tym serialu, troszkę bardziej jest poważny, ale to też ma swój urok. No i tak jak mówię, no kradnie sceny, kradnie show, jak walczy, jak mówi, swoim sposobem bycia. Naprawdę porządnie, porządnie odegrana rola. Wydaje mi się, że to jest chyba najlepszy casting, jaki w tym całym wiedźmińskim uniwersum został dokonany. No, trochę mniej mi się podobał ten pomysł z wrzuceniem tej byłej kochanki Mistle jako tego potwora, jako ta dziewczyna, żeby była przemieniona, była w tego potwora. No bo to jest taki prosty trop, że oho, tu jest jej była kochanka, tu jest jej cała nowa rodzina, ta drużyna szczurów i ona musi gdzieś tam dokonywać tych wyborów trudnych, ciężkich. Jak to się ma w ogóle kręcić wokół niej, no to wiadomo, że tak to musiało być jakoś skonstruowane. Nie jestem jakoś fanem tego pomysłu, ale tak jak mówię, no to nie jest nic świeżego, nic odkrywczego. To są proste, proste tropy, proste schematy i dokładnie tak jest właśnie w tym przypadku. I to jest w ogóle ciekawa rzecz, bo jako film ogólnie to nie jest wielkie kino. Jak miałbym do tego usiąść gdzieś osobno, no to taki powiedzmy niezły, przygodowy film z prostymi twistami, z prostymi rozwiązaniami. No nic wielkiego, takie tam, nie wiem, 4 czy 5 na 10, nie ma szału. Ale w tym wiedźmińskim świecie wydaje mi się, że gra to całkiem, całkiem nieźle, szczególnie jeśli rzucimy sobie to na tło tego, co już wcześniej Netflix właśnie z tym uniwersum Sapkowskiego robił. No jak mamy zestawienie tego z Rodowodem krwi, albo z drugim i trzecim sezonem Wiedźmina, albo z tymi animacjami, szczególnie z Syrenami z Głębin, no to naprawdę prezentuje się całkiem znośnie i nie uważam, żeby ta godzina 20 z hakiem była jakoś strasznie zmarnowana, bo też tak mi się wydaje, że przez to, że ten film jest tak polepiony na ślinę, tak szybko, na szybko skompresowany, gdzieś tam poucinany z wielu rzeczy, to ta dynamika, którą tu stworzono, jest dużo lepsza dla tego schematu skoku i tego, co ta drużyna robi, niż gdyby to rozwlec na, nie wiem, 5, 6, 7 odcinków. Do Netflix to chyba nie potrafi. Jak jest już dużo miejsca, dużo czasu i trzeba coś pokazać, to albo jest nudno, albo jest głupio, a tutaj nie ma na to czasu. Zakładam, że to, co było głupie najbardziej, To wycięto i zostawiono do te fragmenty, których połączenie sprawiło, że ta całość, ta godzina 20, niecałe półtora, no prezentuje się tak właśnie fajnie, znośnie. I też jestem ciekawy, na ile jest to zasługa tego, że nie ma tutaj wielkiej wiedźmińskiej filozofii, nie ma tej osnowy związanej z tymi wojnami na kontynencie, z tymi poszukiwaniami Ciri, z tym, że to jest dziecko niespodzianki, starsza krew, czarodzieje, bla bla bla, wszystko to dookoła. Że jakby to wyciąć, to w tym filmie, co zresztą uczyniono, no to zyskuje on na takiej lekkości, właśnie takiego lekkiego kina heist movie, gdzie mamy jakiś skok, gdzie mamy jakąś małą przygodę i to nie jest przygoda wybitna, to nie jest przygoda odkrywcza, świeża, ale dobrze się to ogląda. I jestem ciekawy waszego zdania w tym temacie, bo wiem, że zdania będą podzielone, wielu było zaskoczonych, wow, co chwalisz coś z tego świata, niewiarygodne. No jak się okazuje, jak zrobią w miarę dobrą rzecz, to warto pochwalić, bo to jest w miarę dobra rzecz. Niewielka, to nie jest coś na miarę, nie wiem, porządnego filmu 7 na 10, 8 na 10, ale naprawdę też no, znajmy te miejsce w szeregu, bo to jest Netflix i to jest Wiedźmin, więc no, nie oczekujmy za dużo, ale to też pokazuje, że jak to jest taki właśnie osobny gdzieś projekt, oderwany trochę od tego Wiedźmina, no to czasem coś im wyjdzie. Więc jeśli jest powód do chwalenia, choćby w takich małych aspektach i małych rzeczach, to warto to zrobić. No ale jeśli się mylę, albo jeśli wy macie inne zdanie w tym temacie, no to komentarze są oczywiście do waszej <clears throat> dyspozycji. Zapraszam. A też chciałem się pochwalić, 50 tysięcy pękło przy okazji Wiedźmina, więc bardzo fajnie, no ale jakby nie zwalniamy tempa, idziemy na stówkę. Mam nadzieję, że druga 50 będzie już stosunkowo szybsza. No a w tym materiale żegnam się. Pamiętajcie, sub, dzwonek, podanie materiału dalej. Jeśli by ktoś miał ochotę, mamy Buy Coffee, mamy także Patronite'a, można wpaść, zobaczyć, co tam się dzieje, a my widzimy się w następnym materiale. Cześć!